Jestem na stadionie Polonii w Warszawie, gdzie dosłownie przed chwilą skończyły się derby Warszawy, wygrane po raz kolejny przez Polonię 2-1, mimo przegrywania do przerwy 0-1. Jeszcze tutaj trwają wywiady. Łukasz Trałka jeszcze udziela wywiadu. Tomek Jodłowiec. Czyli w sumie nie najważniejsi bohaterowie tego spotkania. Bohaterami na pewno Albańczyk Czani, który zdobył wreszcie pierwszego gola w barwach Polonii. I to takiego ważnego, może warto było czekać, bo ten gol dał zwycięstwo Polonii nad Legią. No i Sebastian Przyrowski, który zwłaszcza w końcówce świetnie bronił strzały Daniela Ljuboi. Radosław Majdan, trener bramkarzy Polonii, z którym rozmawiałem po meczu, wręcz upomniał się o miejsce w kadrze dla Przyrowskiego. Zwłaszcza teraz, kiedy tej koszmarnej kontuzji doznał Przemysław Tytoń i nie wiadomo po pierwsze, kiedy wróci, a po drugie, no w jakiej będzie formie, jak wróci. Pamiętamy, że po urazach głowy różnie to bywa z zawodnikami, na przykład Petr Czech, wielki bramkarz, nadal wielki, ale moim zdaniem tej wielkości sprzed kontuzji czaszki nie odzyskał, chociaż w przypadku Przyrowskiego wiemy, że kość nie jest pęknięta, że to tylko parę tygodni, no ale to też jest psychicznie później trudno rzucać się w taki największy wir, kłębowisko nóg, jak się ma świadomość utraty świadomości i takiego paskudnego urazu. Natomiast oczywiście gratulacje dla Polonii 2-1 i to podniesienie się po tym, jak drużyna przegrywała, ale pamiętajmy, że jednak to osłabnięcie Legii nie wzięło się znikąd. Właśnie przed chwilą maglowaliśmy o to na konferencji prasowej trenera Macieja Skorży. Ja go pytałem, czy uważa na pewno, że Legia ma wystarczająco silną kadrę, żeby grać na dwóch frontach, żeby walczyć i o Mistrzostwo Polski, a takie są założenia, i o wyjście z grupy Ligi Europejskiej. Ten mecz 0-1 przegrany z PSV, najsilniejszą drużyną w naszej grupie, pozostawia szansę, że jednak przy o wiele bardziej agresywnej grze, o grze z większą determinacją, Legia ma szansę powalczyć o wyjście z grupy. No ale czy to nie jest automatycznie nie skazuje Legii na porzucanie marzeń o tytule? No bo po prostu polska drużyna ma, generalnie to dotyczy Lecha w poprzednim sezonie i Wisły w tym, no kadry są takie, jakie są i moim zdaniem żadna z polskich drużyn nie jest w stanie zagrać dobrze, z determinacją, z zębem, dając z siebie wszystko w czwartek, a potem podczas weekendu, w niedzielę jak dzisiaj, czy nawet w poniedziałek jak Wisła, znów zagrać na dobrym poziomie. No przecież nie da się wymienić całej kadry, a kiedy, pamiętamy, Wisła spróbowała, to skończyło się to tak, jak się skończyło. No ale nie mam dobrej wiadomości dla fanów Legii, ponieważ Maciej Skorża powiedział nam, że no, on musi walczyć na obu frontach. Ja nie wyobraża sobie tego, żeby wystawiać rezerwy w meczach o Ligę Europejską i tam się kompromitować, bo musi skoncentrować się tylko na walce Ekstraklasy. Z drugiej strony no, żadnych pretensji co do kadry, co do jej szerokości, wielkości nie sformułował. Do nikogo pretensji nie ma. No po prostu musi grać tymi zawodnikami, którzy są i czekać, aż się wyleczą. Ale moim zdaniem to skazuje Legię na powtórzenie no, smutnej historii Lecha Poznań z ubiegłego sezonu. Świetne mecze w Lidze Europejskiej, a Legia będzie miała o wiele trudniej, ponieważ i Hapoel, i Dinamo Bukareszt to nie są drużyny jak Manchester City czy Juventus Turyn, które są, dla nich to jest kara gra w Lidze Europejskiej z jakimiś nieznanymi drużynami. Dla nich liczy się tylko Liga Mistrzów i jako taki niechciany obowiązek traktują Ligę Europejską. Tu są dwie drużyny, trzy licząc PSV, które bardzo chcą wygrać, zajść jak najdalej i wygrać jak najwięcej meczów, które też liczą na pieniądze, jakie zarobią. Dla City czy Juventusu to były marne grosze, więc łatwo nie będzie, będzie trudniej niż Lechowi, natomiast skazuje to Legię na podążenie drogą Lecha, czyli to, że będzie jej trudno w ogóle zagrać w europejskich pucharach w przyszłym sezonie. Obym się mylił, ale nawet trener Zub zastępujący Jacka Zielińskiego powiedział na konferencji prasowej, że dokładnie wiedzieli, że Legia opadnie sił w drugiej połowie. Właśnie specjalnie grali tak agresywnie, żeby zmęczyć ją w pierwszej, żeby nie miała sił na drugą. To była strategia i jestem przekonany, że wszystkie pozostałe drużyny Ekstraklasy, które będą grały z Legią, zwłaszcza w weekend po Lidze Europejskiej, będzie też każda z tych drużyn podobną taktykę stosować.